Katedra Dydaktyki i Historii Wychowania Wydziału Nauk Społecznych Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie zorganizowała konferencję na temat szkolnictwa na Warmii i Mazurach.
Obserwujemy, co się dzieje w szkolnictwie, jak ważne są, potrzebne są zmiany. W związku z tym czerpanie z tych doświadczeń i negatywnych, i pozytywnych, które miały miejsce w przeszłości, a przede wszystkim wspominanie wspaniałych ludzi związanych i z WSR-em, i z ART, i z uniwersytetem jest bardzo ważne. Chodzi mi, tutaj ja mam takie wystąpienie dotyczące kobiet profesorów i w togach, tak, które zaczynały, urodziły się w latach 1903, 1939 i okazuje się, że tak naprawdę kobiet w tym czasie, one jako profesorki rzeczywiście osiągnęły bardzo dużo, ale tylko trzy spośród nich objęły najważniejsze funkcje, czyli jedne z najważniejszych funkcji na uczelni, czyli prorektorów, a w porównaniu z mężczyznami, który w tym samym czasie było ich aż 41. Także różnica jest diametralna i ich przeszłość jest wspaniała, natomiast materiały, źródła, jakie są na ich temat, rzeczywiście są bardzo ograniczone, więc temat badawczy jest bardzo ważny. Inni moi koledzy również odnoszą się do bardzo ważnych zagadnień. Taką perełką będzie wystąpienie pana profesora Olubińskiego, który będzie mówił o mistrzu na uczelni. Czy mistrz na uczelni jeszcze jest, czy go nie ma i jakie kryteria, jakie zadania powinien on spełniać. Także cieszę się, że ta konferencja dzisiaj się odbywa i cieszę się z problematyki, którą poruszamy.
Seminarium oraz konferencja wpisały się w kalendarz wydarzeń jubileuszu dwudziestolecia UWM.